Jedzie wasz ulubieniec. Ale drift? Kurde, myślałem, że będzie drift.
Siema.
Siema. W ogóle ci nagrywałem, myślałem, że drifta jakiegoś walniesz.
Ta, na tej drodze, kurde.
<laughs>
Rozpierdzieliła się ta droga.
Przechodzimy teraz przez lód, słuchajcie, i zaraz może pęknąć. Ja to myślałem, Łukasz, że my to na rzekę na dropshota <laughs> idziemy. Głęboko. Jej. Myślałem, że idziemy na okonia na rzekę, a nie na lód. Ej, w ogóle słuchajcie, ja nie jestem taki beznadziejny wędkarz jednak. Łukasz też w tym roku nie złowił żadnej ryby.
Bo ja pierwszy raz jestem.
Pierwszy raz, ta. O, proszę, jaki łyżwiarz. Ja też chcę. Ło. <laughs> Już się odwrócił. Chciał zobaczyć, że jak upadam. O, jest i rzeka, słuchajcie. Rzeczka okoniowa z grubymi pasiakami. Cześć Ławica, przywitanie dzisiaj w środku filmu. Przeszliśmy w dół rzeki ten odcinek, który planowaliśmy.
Siemanko.
Siema, siema. Jest z nami oczywiście Łuki69, którego mogliście poznać przez ostatnie 10 minut i przez ostatnią dekadę na moim kanale.
Dokładnie. To ja.
Teraz walczy z rybą. A nie, to tylko krzak. W każdym bądź razie, no dzisiaj połapał.
Parę tych krzaków wyciągnąłem cię.
Bardzo fajnie. Przeszliśmy sobie taki obrany jeden odcinek rzeki, który planowaliśmy, no i teraz pójdziemy jeszcze w górę rzeki. Zobaczymy, czy coś się uda, ale przedtem chyba zrobimy ognisko, co?
No, wypadałoby.
Bo głód...
Ogrzać się, zjeść coś.
Dokładnie, flamingi nas tu rozpraszają, owce jęczą i z tego wszystkiego zgłodniliśmy. Ja łowię na dropa, Łukasz na główkę jigową, a ryby i tak nie biorą. Tak więc no.
No, styczeń, zima.
Twój ulubiony okres.
I chciałbym jeszcze Sebę pozdrowić. Pozdro Seba. Będzie Seba wiedział, o kogo chodzi. Pozdro Seba.
No to już pozdrowienia były, przywitania były. Słuchajcie, teraz bierzemy się za może ognicho, no i w końcu jakiegoś okonia złowić trzeba. Seba, ja cię też pozdrawiam, kimkolwiek jesteś. Kim jest Seba?
Wiernym kanałem. Oj. Jeszcze raz.
Kim jest Seba?
Wiernym fanem kanału Fifen Wędka.
Wiecie co, ja to i tak jestem taki zadowolony, bo nawet jak nic nie złowimy, to sobie usmażymy kiełbasy. Chociaż wolałbym okonia smażonego.
Lepiej takie po 19,5 cm.
<laughs> 19,5. O, owce. O, co, zobaczcie, co robią. Jedna chce drugą wepchać do wody. <laughs> A jak pan się z tym czuje, że jest pan ulubionym bohaterem na kanale Fifen Wędka?
Ja jestem ulubiony.
Ludzie piszą, jaka to wędka, co pan na nią łowi zawsze.
Dzisiaj będą pisać, bo inna jest, nie?
Jaka to jest wędka, od razu powiedz.
Teton z AliExpress.
No to zrobię ujęcia w takim razie. Krótka przerwa na przebitki.
Sklep wędkarski znaleźliśmy?
Co? No, można by założyć.
Ja pierdzielę.
Same markowe rzeczy.
Masakra, co?
Znaczy ja to nie wiem, jak ludzie łowią, <laughs> żeby zarzucać tak.
Ty, a gdzie teraz jedziemy?
Tym bardziej, że tu jest zakaz, nie? Co?
Gdzie idziemy?
Nie no dalej, na Radomkę. Naszą najbardziej rybną rzekę.
W prawo? Mówisz?
No, w prawo, moje prawo, twoje lewo.
Co?
Moje prawo, twoje lewo.
<laughs> Dobra, nie mąć mi w głowie.
Come on.
Come on, Saba. I really kidding. I taka ostrość na Jacksona.
Cichoczek sobie.
No masz rękawiczki Jacksona.
Kurwa.
<laughs> Wydało się.
Nawet nie wiedziałem.
Nie <laughs> wiedział.
Najtańsze były chyba. Co, lecimy dalej?
A chcesz lecieć? Umiesz latać jak Superman?
Dwie setki i lecę. Dobra, ja idę na dwójeczkę. Ważne, że grzeje przy ognisku. Kamerzysta.
Farciarz. Dobra, chodź dalej. Chodźmy, może dojdźmy do mojego miejsca, a później będziemy wracać, dobra?
Zobacz, gdzie to miejsce jest.
To idź za mną, bo kawał drogi przed nami. Idziemy teraz w miejsce, gdzie rok temu trafiłem okonia. Łukasz już się nie może tego miejsca doczekać.
No na pewno. Jeden okoń na całą rzekę.
Tak.
Nie mogę się doczekać.
Jeden okoń na całą rzekę. Ej, fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. <laughs> To chodź, porzucamy sobie tam w tym zakole. Może stoją dwa garby.
Albo trzy.
O, to ciekawe, kto trzeciego by złowił. <laughs> Ale pamiętam, że jak był mały nurt na tej rzece, to brały te oksy. Jak wtedy tam.
<laughs> Kolejny wieczny styczniowy dzień za nami. Pięknie deszczyk kropił cały dzień. Łukasz, podobało ci się dzisiejsze łowienie?
Nie, najbardziej to mi się ognisko podobało. Ale ogólnie klimat fajny, tylko no bez ryb niestety, nie?
No lipa z tymi rybkami była dzisiaj. Nie, zresztą nie tylko dzisiaj, bo to już 8. wypad bez ryby. Idziemy jak burza, nawet Łukasz jeszcze nic nie zrobił.
No, dobrze, że ja pierwszy raz w tym roku na rybach, to jeszcze 7 razy mogę wyzerować.
O! <laughs> Jasne, jasne. Chyba jest 8 tak jak ja. Dobra, nie będziemy przedłużać i tak ten odcinek był długi, bezrybny, gadatliwy. Całe szczęście jego cięta riposta dzisiaj zrobiła robotę i odcinek może był ciekawy, a może nie. To już wy ocenicie, dając łapkę w górę albo pisząc komentarz. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Sayonara. I połamania kija życzymy, czy nie bardzo? Bo jak my nie łowimy, to po co oni mają łowić?
Połamania? Połamania kołowrotka.
<laughs> No tak, pokaż kołowrotek. Przekrzywiona jest korbka?
Nie.
Nie.
<laughs>
Dobra. To do następnego. Sajo.
Nara.
Mamy to połowione.
No zajebiście.
Żółw. <laughs>
No, następnym razem, jakieś 3 miesiące może się połowi.
Za 3 miesiące ryby będą brały, tak prognozuje Łukasz. A jak Łukasz mówi tak, to inaczej nie będzie. Widzimy się za 3 miesiące. A tak serio to zrobimy przerwę. Jutro ma być duży wiatr, to jutro nie będzie daily. Jutro przerwa jednodniowa znowu, ale kolejne odcinki. Łukasz, pojawi się.
Zastanowię się.
Co chciałeś powiedzieć?
Nic, że się nie pojawię.
Nie pojawi się.
Chciałem powiedzieć, że się pojawi, ale teraz już się nie pojawię, bo włączasz mnie. Wszystkie moje ryby wycinasz.
<laughs> Tak, zrobił 5 okoni dzisiaj. 5.